Cześć, z tej strony mister Gotham trzy trzy pięć, witam w kolejnym odcinku Stare Gry. W tym odcinku zabierzemy się za grę, którą odpalam pierwszy raz. Jest to gra Code Red. Walka o ziemię. Czy jakoś tak. Wybieramy sobie poziomy na easy na początku, bo pierwszy raz odpalam tą grę i nawet nie wiem, o co w niej chodzi. To teraz sobie zobaczmy. Okej, Jezus Maria, co to jest? Okej. Okej, okej, okej. A. Chwila, chwila. Dźwięki muszę przyciszyć z gry. Hmm, może nawet zrobię z tego zagrajmy? Tak myślę. No, ale... Gościu, co? A chcę mi się ciebie słuchać już. Mogę cię postrzelić? Wow! O kurde, sorry. Nie chciałem. Chciałem cię postrzelić. Okej. Gdzieś tu poszliśmy. Gdzieś tu się szwendamy. Zabijemy w końcu kogoś? Czy raczej utknęliśmy tu gdzieś? Czy mamy za tym gościem jeszcze? Tu w ogóle włącza się jakąś latarkę. Ej, tu jestem. Cześć. Chodź. Aha, tu trzeba iść. Okej. Dobra, idziemy tu. Ej. A, zablokowali mi. To nie było fair. Wcale nie śmieszne. Ty. To rura była. Może w końcu jakieś moby? Potworki, halo. To jest potwór? Co to jest? Kurde, znowu mój? O co to dla mnie masz? Dobra, idź sobie.
O! Hej! A to co to jest? O. A to nie wiem. O, dż, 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 a, o kurna. O cholera. A tu w ogóle do góry nie mogę dać chyba tego. Jeszcze. Ja nie mogę. Fajne mi sterowanie. Aha, to się strzałkami steruje. Okej, no to idziemy dalej. Tam, taram, tam, tam, taram, tam, tam, taram, tam. Nawet może jak let's play brzmieć. Ale tu nie ma chyba, że tak sobie normalnie grasz. Tam. Tam, taram, tam, tam, taram, tam, tam, taram. Tam, tam, lochy, lochy? Nie wiem. Tu, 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 tu. Aha, co by tu wam powiedzieć? Ściągnąłem sobie... O! Cześć! Co to za gówno jest? Cześć, co tam? Bratku. Ja mam ich iść zabijać. O, już się boję. Otwieraj mi to, bratku. Ty mi tego nie otworzysz, chamie jeden. Chyba, że cię pościelić mam, co? Poszczelić cię? Poszczelić cię mam? Ten twój kask zasrany? Sorry, że tak się te, ale żalowe. Ha, ha. Ale fajna gierka. He. Mogę sobie zabić gościa. To mniej więcej takie nudne będzie, tylko tak, żeby wam pokazać. Gień. Mm, tak. Dobra. Chyba żadnych mobów tu nie zabijamy. Ale chciałem wam pokazać tę grę, bo myślałem, że ona będzie fajna. Tak myślałem. Ale to by było na tyle. Możecie no, takie... Znaczy, mi, niemiłych komentarzy tam nie piszcie, ale możecie... Trochę krytyki nie zabraknie nigdy.
Bo taka nudna gierka, że jeszcze takie sterowanie dziadowskie. Po prostu chciałem wam tak pokazać. To będzie na tyle. Ja się z wami żegnam, może jeszcze wyczaję, o co chodzi w tej grze.